Nie no, ja zaraz nie wytrzymam.
Halo?
No co?
Chcę wejść.
No to fajnie, no ale nie możesz wejść.
Ale ja już nie chcę tu siedzieć.
No to jest kara, tak?
Ja bym chciał przeprosić Maję.
No a nie wiem, czy Maja chce być przeproszona.
No, nie ma wyboru, bo ja tu nie chcę siedzieć. Muszę spróbować. Nie wytrzymam.
Nie wiem, czy mam mu dawać szansę.
No musisz, bo będę truł ci dupę.
Mm. No dobra, w sumie racja. Kurde, nie mogę otworzyć. O.
No, nareszcie.
Tylko, wiesz, musisz się stosować do moich zaleceń, jak chcesz, żeby to zadziałało.
Tylko mnie znowu nie oszukuj.
Ale jeszcze zanim przejdziemy dalej, upewnijcie się, że macie już zostawioną subskrypcję na tym kanale wraz z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić następnego filmu, który pojawi się już na dwadzieścia pięć tysięcy lajków pod tym odcinkiem. Dlatego nie zapomnijcie też zostawić łapki w górę, a po obejrzeniu tego filmu do końca wpadajcie na następny materiał u Mai o godzinie czternastej czterdzieści pięć.
No ogólnie może być to ciężkie zadanie. Maja teraz jest u siebie w pokoju. Na pewno na przeprosiny powinieneś dać jej jakiegoś kwiatka. Masz jakiegoś kwiatka?
No nie mam.
Nie masz. Okej. To załóżmy, że dasz jej sztucznego stąd. Nie wiem, czemu ja ci w ogóle pomagam, ale masz.
No elegancki, bo nie chciałbyś, żeby widzowie widzieli łysego ziutka.
Czy ja ci właśnie pomagam, a ty mi grozisz?
Nie szkodzi?
Nie szkodzi. Nie wcale. Musimy jeszcze coś wykminić z twoim wyglądem, bo no nie wyglądasz za ciekawie.
Jak nie? Jestem w szczytowej formie.
No, jeśli chodzi o smród, to na pewno. Dlatego na samym początku weźmy może jakieś perfumy Mai. Może nas nie zabije za to. Dobrze. Dobrze.
A.
O, teraz załóżmy, że pachniesz. I jeszcze byśmy cię musieli jakoś ubrać. W rzeczach z filmów może coś będzie dla ciebie. O, mamy krawat.
Uuu, jaki elegancki będę.
No, przystojniak jak nic.
No patrzaj pan, patrzaj.
O.
No, a nikt mi nie powie, że jestem dziadem. <laughs> Jak wyglądam? Dobrze czy dobrze?
Oh my God.
Wygrałem. Odebrałem umowę.
Odebrało mowę. Dobra, posłuchaj. Nie śmierdzisz, dałem ci kwiatka, wyglądasz nieco lepiej, ale kluczowa będzie teraz twoja gadka. Po prostu nie możesz tego zepsuć, musisz przeprosić i wiesz, wiesz o co chodzi.
Tak, oczywiście, okażę skruchę.
No, powiesz, że nie wiem, czegoś się napiłeś i ci się odkleiło tam na bani i dlatego chciałeś jej obciąć włosy. Wiesz o co chodzi.
Tak, tak, to była rozpacz po Izabelce.
Dobra. Maja!
A czy ja powiedziałam, że możecie tu wejść?
Mamy gościa.
Cześć Maja. Ja, ja chciałem cię przeprosić za to, że chciałem cię opędzlować na łyso. Bo ja wcale nie chciałem cię opędzlować na łyso, tylko tak troszeczkę.
No nie polepszasz sytuacji.
Wiesz, byłem, byłem pod wpływem emocji, wiesz, Izabelka i te sprawy i wiem, że bardzo cię lubię i jak chcesz, to możemy wspólnie opędzlować Ziutka na łyso.
Nie, ja bym chciała, żebyś wyszedł stąd.
Proszę, przyjmij moje przeprosiny. A jak się odstawiłem dla ciebie, nawet pachnę, a nie walę. No poniuchaj, no sztachnij się mną.
Do...
Nie, dobra, wyjdź.
Do...
Czy to są moje perfumy?
Wiedziałem, że jej się spodobają.
Moimi perfumami żeś go wypsikał!
Dobra, weź wyjść na chwilę, ja z nią zagadam, załagodzę sytuację.
Ja ci zaraz załagodzę, jak ci walnę, to zobaczysz.
To nie tak jak myślisz.
Nie moje perfumy.
To znaczy twoje, ale mam dla ciebie ofertę nie do odrzucenia, chodź.
Hmm. Nie, do odrzucenia.
Popatrz, mam dla ciebie czterysta złotych i dzisiaj zostaniesz dziewczyną włamywacza na cały dzień.
Chyba jesteś chory psychicznie, weź sobie to. Weź.
No masz.
Nie, nie ma takiej możliwości.
Ale to będzie dobre, pośmiejemy się.
Tyle pieniędzy, to nawet mi nie starczy, żeby odkupić perfumę, którą go obsikałeś.
No masz, więcej nie mam.
Czy to, czy to jest prawdziwe w ogóle?
No tak, prawdziwe.
Zrobimy tak. Zgodzę się, ale odkupujesz mi perfumę?
No za co?
Nie obchodzi mnie to.
Ale nie, nie, nie zużyłem całej, trzy razy może go psikłem.
Wiesz, ile to jest warte?
Może dziesięć.
<laughs> Dobra, odkupujesz mi perfumę? Nie musi być teraz, ale na ogół odkupujesz mi perfumę. I może być, ale będę go dręczyć i zgadzam się tylko na godzinę, nie na cały dzień.
Tyle pieniędzy i tylko...
A, i masz być cały czas obok.
No tak, ale... Dobra, nic lepszego nie wymyślimy. Alvaro, chodź! Jest dobrze. Maja powiedziała, że ci wybaczy.
Tak? O, proszę, proszę, Maja, to dla ciebie. Z tej strony jest ładniejszy.
Dzięki, to nawet nie jest żywe.
Ale jest kwiatkiem, nie musi być żywe. Żywe to umrze, a takie to nie umrze.
Szkoda, że ty jesteś żywy.
Powiedziałbym, ale dobra.
Ale popatrz, jaki ma krawacik.
Doceniam.
No, piękny.
Nieźle, nie?
No, pod kolor pasuje wszystko.
Bo do koloru oczu, wie, wie, Ziutek wiedział, jak dobrać.
Dobra, nie traćmy czasu, jest super pogoda. Myślę, że powinniśmy wyjść. Mam dla was dzisiaj przygotowane naprawdę dużo ciekawych rzeczy. Będziecie mogli razem romantycznie spędzić czas.
A co ty robisz?
No, jestem teraz twoim nowym chłopakiem. Musimy zadzwonić do twojej mamy i jej powiedzieć, że zostawiasz w końcu Ziutka tego irytującego.
A ja tu stoję obok.
Nie szkodzi. Mnie polubią bardziej.
Wątpię? Ja tego nie zrobię.
Może jestem brzydki jak świnia, ale, ale nie jestem zły. Tak całkiem do końca.
No nie. No, dobrze, że to dodałeś. Ja tego nie zrobię, ale on chyba tak.
Może zadaj mu jakieś, wiesz, takie pytania na początek.
Weź to w ogóle, ja tego nie chcę swoją drogą.
W sensie to jest kwiatek stamtąd.
A, okej, to może być. Trochę już zepsuty. Ale co, że mam go przepytać, tak jak robiliśmy próbę odebrania jedzenia?
No tak, no zadaj mu jakieś pytania, żeby wiedział, czego się spodziewać.
Okej, dobra.
Umiesz się obsługiwać telefonem?
Nie no, głaszczę to tiśkę.
Patrzę psa, którego mam na tapecie. E, to tak, zacznijmy od pierwszego pytania. Ile zarabiasz? <laughs>
Ile mi Ziutek ciepnie? To łaska!
E, dobra, no to już tutaj spalony widzę. Ale dobra, no to dalej. Ile masz lat?
Nie wiem. Ty musisz odpowiadać na jakieś pytania, musisz, wiesz, zabłysnąć jakoś.
No właśnie.
Co ja rozgwiazda?
No nie. Dobra, kolejne bardzo ważne pytanie. Gdzie widzisz siebie za dziesięć lat z moją córką?
Z Mają. Widzę się z Mają za dziesięć lat. Nie opuszczę jej aż do śmierci. Jeden dzień dłużej.
Czy w rodzinie występowały jakieś choroby psychiczne?
Nie, nie znam swojej rodziny, także ciężko mi powiedzieć.
Ale chyba dużo.
Dobra, czy jeszcze jakieś pytanie? Może tak. Yy, czy... Kurde, jakie to się pytanie zadaje? Tak pomóż, już mi się kończą dobre pytania. To może tak. Gdzie będziecie mieszkać? Jakie życie zapewnisz yy, Mai?
No ja mam bardzo dużo terenów, i zielonych, i niezielonych, dużo włości i nawet są podpiwniczone, a Ziutek nie ma piwnicy.
Zakończmy ten wywiad.
Myślisz, że się nadaje?
Yy, myślę, że nie, ale że możemy zadzwonić. Ale nie do mojej mamy, bo moja mama by dostała zawału. Możemy zadzwonić do mojej siostry. Jeszcze jej nie poznałeś.
Nie, uuu, stres. Siostry są gorsze niż mamy.
A może spodobasz jej się i dasz mi spokój, będziesz z moją siostrą.
To prawie jak Maja.
No.
A ile ma lat? To ja normalny jestem.
Eee, nie wiem. szesnaście!
No to mówię, że normalny jestem.
Ale ja nie wiem, ile ty masz lat. Dobra, nieważne, dawaj telefon. Kodu ci nie podam, nie jesteśmy na takiej zaawansowanej relacji i nigdy nie będziemy. Ale możemy wykonać ten telefon. Jesteś gotowy?
Tak.
Zobaczymy, czy w ogóle odbierze.
A co, że ja mam gadać?
No tak.
Halo? Tutaj, tutaj rar włamywacz? Ja chciałbym prosić o rękę twojej siostry, Mai.
Dasz jakiś komentarz do tego, bo włamywacz mi właśnie walnął z krzesła?
Właśnie słyszałam.
Powiedz, że się nie zgadzasz. Szybko, szybko, póki leży.
Nie, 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 absolutnie.
Nie zgadzasz się? Wolisz ziutka?
Tak.
No i dobra, dobra, to pa!
Pa.
I, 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 i co powiedziała, tak?
Kurde, przespałeś, powie...
To był taki stres, że zemdlałem.
Przy... Przespałeś, powiedziała, że się nie zgadza i że woli ziutka.
O nie.
Nie zrobiłeś dobrego wrażenia, twoje pięć minut minęło. Urodziny jesteś skreślony. Na szczęście jestem jego dziewczyną tylko przez godzinę, więc to się do niczego nie liczy. Dobra, wstawaj, co będziesz leżał na tej podłodze?
Nie no, nie poddam się, nie poddam się.
Ale...
Może kiedyś mnie polubią.
Tak. Tak, nie poddawaj się.
Następnym razem je zemdleję.
A teraz do czegoś normalniejszego przejdźmy.
Da się? Z nim do normalniejszego?
Tu w tym domu normalnie?
No dobra, mów. Jesteś dzisiaj naszym, jak to się mówi?
Wodzirejem.
Organizatorem dzisiejszego dnia.
Dobra, nie wiem, co oni gadają. Teraz będziecie musieli zrobić głupio, ale przy okazji romantyczną reklamę naszego sklepu.
Co? Przecież z nim to będzie antyreklama, patrz jak on wygląda. Ja tu mam piękną koszulkę, mogę zaprezentować, ale on...
<laughs>
Ogólnie w momencie publikacji tego filmu na nasz sklep dorzucamy ostatnie sztuki niektórych rzeczy z ostatniego dropu, także jeśli nie zdążyliście czegoś wcześniej kupić, to teraz jest dosłownie ostatni moment na to. Link oczywiście zostawiam wam w opisie oraz w przypiętym komentarzu, a nasza para będzie teraz robić reklamę sklepu, romantyczną reklamę. Daję wam teraz dziesięć minut, żebyście wszystko sobie tam wymyślili, rozplanowali i za dziesięć minut do was wracam.
Od jakiegoś czasu cały czas kłócę się ze swoją dziewczyną. Dochodzi nawet do tego, że mnie bije. Gdy próbowaliśmy rozwiązać nasze problemy, w końcu wpadłem na to, jak ją uszczęśliwić, bo szczęśliwa Maja równa się niebijąca Maja. A najlepszym prezentem na świecie jest paczka z M M Space. Dlatego zamówiłem parę rzeczy dla mojej ukochanej. Dla siebie też parę wziąłem. Proszę, to dla ciebie, Maju.
Ja! No pierwszy raz w życiu coś ci się udało. Gratuluję. Patrzcie, jakie te rzeczy są fajne! Mamy czarną bluzę z takim samym logiem, jak mam aktualnie na mojej super różowej koszulce. Także będę miała fajny zestaw. Do tego jeszcze plecak na jakąś wycieczkę. Miejmy nadzieję, że już bez włamywacza. Powiedzmy, że za to, że dałeś mi coś z naszego sklepu, to już więcej cię dzisiaj nie uderzę. Dzisiaj.
Uff.
Ale tylko dzisiaj.
Rzeczy z M M Space rozwiążą twój każdy problem.
No i jak ci się podoba?
No jak na dziesięć minut było naprawdę dobrze.
Widać, kto tu użył mózgu.
I tak.
Co widać? Ble, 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 ble.
Dobra, teraz będę miał dla was coś specjalnego, ale to musicie zająć się sobą przez pięć minut.
To ja zajmę się Mają.
Kolejny czas mam z nim sama spędzić. Nie taka była umowa.
To tam się cieszę.
Ja tam nie. No dobra.
pięć minut, pięć minut.
Ale postaraj się szybciej.
Dobra.
Nie, nie staraj się tam.
Jak ci się podoba piknik?
Aktualnie bardzo mi się podoba, bo siedzę sobie, jem chipsy z Wiesiem, <laughs> bez włamywacza. Na razie jest super.
Pytanie, gdzie jest włamywacz, bo trochę się spóźnił. Już.
No trochę.
Już jestem.
O, jest. A co ty masz?
Telewizor.
A po co ci?
No tak, w prezencie dla Mai chciałam nam tu zrobić kino na dworze.
Po pierwsze, gdzie ty chcesz go podłączyć?
A nie wiem, nad tym pomyślę później, jak już go rozstawię. Proszę.
Dobra, we, weź go połóż, bo rozwalisz mi zaraz telewizor.
No a po drugie to dajesz mi w prezencie mój telewizor?
No bardziej myśl za tym telewizorem, czyli kino. Możemy obejrzeć jakiś romantyczny film.
Myślę, że nie mamy tyle czasu przewidzianego.
Typu masakra, horror. Będzie romantycznie.
Nie będzie romantycznie, ja nie chcę z tobą nic romantycznie robić.
No jak nie, musicie siąść piknik teraz.
E, No właśnie, miał być piknik, a ja sama siedziałam na pikniku. On stracił już szansę.
Musisz zabrać ten telewizor i siąść obok niej. Spędzić razem czas.
Zabrać telewizor.
No pogadajcie ze sobą, interakcja.
Ja się z nim nie dzielę, patrz co on robi.
Ja tam się na nią gapię. Jestem zadowolony.
Dwa psy.
Patrz, jak on siedzi.
Widzę.
Nie chuchaj mi, fuj! No, psu się podała, bo śmierdzi. Ej, a może chcesz z Totim zostać, a ja se pójdę.
A za co płaciłem?
Co?
Nic, nic.
A co, myślisz, że tylko ty tu zarabiasz? Każdy ma swój biznes, słuchaj. Dobra, masz, podzielę się z tobą.
Dziękuję.
Na później se chowasz?
Chyba jednak nie.
Weź go stąd już. A ty przestań mi jeść chipsy. Weź go stąd już, serio, proszę cię. Ile jeszcze czasu zostało?
Jeszcze trochę.
Ale to jest dobre.
To masz.
Hmm, naprawdę mogę?
No, możesz, dla ciebie, wszystko dla ciebie.
Dziękuję, nigdy nie jadłem takich dziwnych. To jak te ziemniaczane patyczki, tylko płaskie.
Aha, no. Ja nawet nie mam o czym z nim rozmawiać. Powiem tak, em, twój prezent był do dupy i nie był nawet prezentem, że...
Mówisz teraz o telewizorze.
No tak, a o czym?
No może o kwiatku.
No to też było do dupy, bo to też był nasz kwiatek. Ale dobra, przejdźmy do konkretów, tak?
Mhm.
Jeśli chcesz być moim chłopakiem, to musisz robić dla mnie jakiś prezent, jakiś miły gest. Wiesz, o co chodzi. Nie możesz mi dawać moich rzeczy, to jest niekulturalne.
O, wiem co możesz zrobić, tylko trzeba zabrać telewizor. Mamy tutaj ręcznik i pomasujesz Maję.
Mhm. Świetny pomysł.
Jesteś chory.
Pierwsze słyszałem.
Dobry pomysł, nie?
Tak, to jest genialny pomysł.
Słuchaj, za darmo tego nie robisz.
Eee, za to to będzie dopłata jeszcze.
Dobra, ja wam przesunę ten telewizor, osa mnie atakuje, ła.
Tak, przydał się w końcu na coś.
Kładź się, Maju.
Nie, ja się tu nie kładę. Ja mogę usiąść, zrobić mu miejsce, ale ja się nie kładę. I do, bardzo dobrze się złożyło, że mam mój plecak,
Znaczy się worek z naszego sklepu, bo mam ochronę dodatkową.
Dobra, wykaż się teraz.
E, idzie pani na szpileczka, idzie pan w kropeczka. Biegną konie, biegną słonie.
Jezus Maria!
To musi być masaż relaksacyjny. Co ty robisz?
Ej, bo on wykracza poza strefę worka!
A nie było ustalonej strefy worka.
Aaaa! On nie ma jakichś tych, tych, jak to się mówi, uprawnień masażysty.
Ale mam uprawnienia masaża.
Ała!
Je...
To podobnie brzmi.
Kto ci dał takie uprawnienia?
Sam sobie dałem.
<laughs>
Boże, dobra, już mogę sku- Podobało mi się, już fajny był, no.
Jesteś zrelaksowana?
Dobry był.
Nie, to już jest moje.
Dobry był ten masaż, naprawdę jestem zadowolona z tego prezentu, w pełni mi on wystarczy, jesteś super.
<laughs> Jak miło z twojej strony, tak się cieszę. To jest bardzo ładna randka.
Ja też, no.
Pocałujcie się teraz.
Nie.
<laughs> Jeszcze nie teraz.
Mm. Mm.
Powiedzieć ci, jak możesz być jeszcze lepszym chłopakiem?
Tak.
Idź stąd i pozwól mi się poopalać w spokoju.
Dobrze, a ja cię poobserwuję.
Mm. I nie obserwuj mnie.
To się nie da.
On lepiej niech mnie nie obserwuje, ale za to wy możecie zaobserwować mnie na Instagramie. Tutaj macie mojego Instagrama, tutaj macie Instagrama Ziutka, no też możecie tam wbić. Bardzo serdecznie was zapraszam, a teraz wybaczcie, ale idę się opalać.
Maja opala się w cieniu i w okularach. A ty co?
No obserwuję. To mnie zdradzasz.
Ja mam dla ciebie pomysł.
Tak?
Jest jedna tajna rzecz, o której ci jeszcze nie powiedziałem, a która może zadziałać.
Słucham bardzo uważnie.
Podoba, podoba ci się ten pomysł?
Tak, bardzo. Gadaj.
Musisz e, wsadzić Mai palce do uszu. Ona lubi, jak się jej się w uszach grzebie.
Tyle się już, Ziutek, znamy i do... zachowałeś to dla siebie przez taki długi czas?
No dlatego miałem przewagę nad tobą, nie?
No ty gacie. Ale teraz już znam twoją tajemnicę, już wiem, dlaczego Maja jest z tobą. Zrobię to.
Ale będzie afera.
Co ty robisz?
No, grzebie ci w uchu, ty lubisz, jak ci się grzebie w uchu.
Coś ty mu nagadał. Ty jesteś chory psychicznie?
No tak.
No tak. Nie no, żartowałem sobie. <laughs> Zostaw.
Ja będę grzebał w uchu.
No to grzeb mu w uchu, a ode mnie odejdź. Już nie jesteś moim chłopakiem.
Dobra, nie, nie mów tak.
Zrywam z nim.
Nie, nie mów tak.
Teraz będę twoim chłopakiem, Ziutek.
Ja nie gustuję w chłopakach, ale chodźcie. Teraz zrobimy... Co zrobimy? Kurde, muszę coś szybko wymyślić, żeby zajęli się czymś innym. Muszę uspokoić atmosferę. Jeszcze trochę czasu włamywaczowi zostało. Eee, o, wiem co zrobimy. Zrobimy romantyczną sesję na pamiątkę.
Nie no.
O, to jest dobry pomysł.
Chyba że na pamiątkę tego, że nim właśnie zerwałam, żeby miał co oglądać. No to dobra.
Nieważne, ważne, że romantyczna sesja.
No.
Dobra, to zapozujcie jakoś. Tutaj jest pięknie. Miałaś go dzisiaj nie bić już.
No, no pozuję.
Ale ja go nie biję, ja się od niego odgradzam.
Romantyczna ma być. Halo, uśmiechnij się, Maja.
Mm.
Dobra, jedno zdjęcie już mamy. Co dalej, co dalej?
No chyba cię tak boli!
A, takie romantyczne.
To już mamy dwa.
A teraz będę twoim uniżonym sługą. Możesz na mnie nadepnąć?
<laughs> Dziwne masz upodobania, wstań.
A ja taki, nie, bo ja mam wspólniczkę. Ja...
Przepraszam, ja nie, ja zapomniałem.
Nie, nie, połóż się, ja cię wbiję kikuta po prostu.
O, takie historyczne.
Tyle wystarczy, dobra? Niestety nasz czas antenowy się już kończy. E, mam pomysł.
Słucham.
Nie traćmy czasu w domu. Polećmy na wakacje, nasze wspólne wakacje.
O, na wakacje z Mają. To ja lecę to spakować.
Leć siebie spakować. Mnie nie pakuj, ja sama.
Dobrze. Jestem gotowy, możemy lecieć. Gdzie lecimy?
E, ty lecisz, nie wiem gdzie, ale ja zamykam dom. Nara!
On chyba dalej czeka.
Nie czekaj, ja zasłaniam wszystkie żaluzje, idę zaraz zamknąć drzwi na klucz i on się już tutaj dzisiaj nie dostanie. Minęła godzina czasu, ja swoje zadanie wykonałam, także idę się relaksować.
Także idę się relaksować, muszę odpocząć psychicznie po tym y, ciężkim dniu, a dokładniej po tej godzinie. A z tego filmu to by było na tyle.
Jeśli podobał wam się ten związek, to koniecznie zasubskrybujcie ten kanał razem z dzwoneczkiem. Sprawdźcie, czy zostawiliście lajka, napiszcie o tym w komentarzu. No i oczywiście zapraszamy was na nasz sklep i na następne filmy, które w tym momencie wyświetlają wam się na ekranie. Klikajcie sobie w jeden z nich, bo znikną one dokładnie za trzy, dwa, jeden.